A my porozmawiamy w tak piękny dzień, bo zobaczcie, jak pięknie wygląda Warszawa, o trudnych czasach, <laughs> o czarnej godzinie.
Ale wszystko wygląda mimo wszystko lepiej, jak słońce świeci.
No tak, no, nie wygląda na czarną godzinę ten dzisiejszy dzień, patrząc na te piękne ujęcia Warszawy. Witold Orłowski, ekonomista, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Mówię o czarnej godzinie, bo Polak jak myśli o finansach i zbiera na trudne czasy, to na czarną godzinę. Ona nadeszła jakiś czas temu. Tylko ile ona potrwa? W którym momencie tej czarnej godziny jesteśmy?
To w ogóle ja chciałem powiedzieć, że Polak powinien się nauczyć, że zbiera się nie tylko na czarną godzinę, albo raczej, że taka czarna godzina w sensie potrzeby to dla każdego przyjdzie, jak będzie starszy, to na temat emerytur i tak dalej, i tak dalej.
No tak, to od, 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 oddzielny wątek.
To, to już zostawmy. W każdym razie to nie jest oczywiście tylko... Natomiast czy teraz jest czarna godzina? Znaczy są problemy i one nie znikną szybko, a myślę, że w jakiejś tam formie będą się wlec miesiącami, kwartałami, latami nawet. Natomiast no, dramatu żadnego nie ma. No, może nie, może to dzisiaj ta pogoda powoduje, że człowiek tak myśli optymistycznie, ale trudno jest powiedzieć, że była czarna godzina teraz naprawdę.
Myśli optymistycznie. Podsumowanie, ostatnie podsumowanie inflacyjne, ponad osiemnaście procent.
Szara.
Spodziewał się pan tego, rozumiem?
Tak, oczywiście. To znaczy mm, ja jeszcze parę miesięcy temu sądziłem, że inflacja przekroczy wyraźnie dwadzieścia procent na, w tych pierwszych miesiącach roku.
Mhm.
Zresztą jeszcze cały czas marca nie znamy, jeszcze niewykluczone, że wzrośnie w marcu trochę, ale chyba dwudziestu nie sięgnie, nawet, nawet pewnie dziewiętnastu nie.
Mhm.
Natomiast tutaj nie da się ukryć, że pomogło nam strasznie to, co się na świecie stało.
Czyli?
Ano, prezydent Putin miał nadzieję, że im bardziej zakręci kurki z gazem dla Europy, tym wyższe będą ceny ropy naftowej i gazu, a świat zachodni, przede wszystkim Europa, dość sprawnie przestawiła się na niekorzystanie z rosyjskiego gazu, z rosyjskiej ropy i w rezultacie tego mamy ceny ropy niższe w tej chwili niż były przed wybuchem wojny, o dwadzieścia procent niższe.
To dlaczego nam wmawiano putinflację?
A to proszę pytać tych, którzy wmawiają putinflację. Dlaczego ceny benzyny na stacjach są wyższe niż były, niż były rok temu, kiedy skoro benzyna jest, skoro ropa, czyli podstawowy surowiec o dwadzieścia procent tańszy niż był, no to i, a złoty mniej więcej tyle samo wart co wtedy, no to proszę o to pytać tych, którzy decydują o tych cenach, a nie, a nie mnie.
Dalej są wysokie. No dobrze, ale... A, a, a proszę powiedzieć, y, tak się zastanawiam, czy rządzącym inflacja, oczywiście P R-owo na pewno nie służy, bo Polak jak y, musi za wszystko więcej płacić, to y, czuje się coraz bardziej sfrustrowany. Ale czy są jakieś y, płaszczyzny, gdzie można powiedzieć, że y, rządzącym ta inflacja służy?
Oczywiście, że tak. Znaczy po pierwsze, po pierwsze rząd zarabia na inflacji bezpośrednio i tutaj
Rząd zarabia na inflacji. No właśnie.
Czyli na rękę mu ta inflacja.
Mamy raczej tak, a to za chwilkę jeszcze, raczej tak o tyle, że jest tak zwany podatek inflacyjny, to jest taki cichy podatek, pan premier może cały czas twierdzić, że finanse są w niezłym stanie, że są pieniądze na różne rzeczy.
Przed wyborami jeszcze bardziej.
Gdyby nie było tej inflacji, to oczywiście sytuacja byłaby znacznie gorsza, a tak to yy, dla rządu trudniejsza, yy, w budżecie byłby znacznie większy deficyt, a tak to można mówić, że finanse są dobre, a ktoś nie ma, no to wina Putina, a nie jak komuś brakuje, a nie, a nie rządu.
Mhm.
Czyli tutaj fajny podatek, bo jeszcze w dodatku zawsze, jak już nawet ktoś go zauważy, że jest opodatkowany, to zawsze może powiedzieć, że to Putin opodatkował, a nie, a nie rząd. Dawniej było, że to Tusk opodatkował, bo to on podniósł ceny tam osiem lat temu, tylko, tylko osiem lat było, trzeba było czekać na efekty i tak dalej.
Mhm.
Natomiast y, druga sprawa jest taka, że ta pozornie dobra sytuacja i, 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 i e, inflacja powoduje, że nominalnie rząd ma dość sporo pieniędzy na wydawanie i może cały czas Narodowy Bank Polski jest skłonny dodrukowywać tak naprawdę te pieniądze po to, żeby rządowi e, pomagać w wydatkach, a e, inflacja powoduje, że ten, kto nie dostaje podwyżki, ten traci. W związku z tym rząd ma pełną swobodę wyboru, komu te pieniądze dać, a komu nie. No, ten, co nie dostanie, to traci, chociaż rząd mu niczego nie zabiera. No, teoretycznie dostaje przecież nawet więcej niż poprzednio, tyle, że to więcej nie wystarcza na, na, na to, co było.
Mhm. Czyli to wszystko jest, to wszystko jest fasada.
Na przykład samorządy tak w takiej sytuacji są. To znaczy, to jest za dużo powiedziane, że fasada, natomiast z całą pewnością inflacja, bilans korzyści i strat dla rządu, no wydaje się, że w tej chwili raczej rząd uważa, że więcej zyskuje na tej sytuacji niż, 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 niż traci.
Mhm.
No i ci, co go nie lubią, no to najwyżej im się nie da pieniędzy, nie, nie, nie zwiększy się ilość na przykład budżetowych pieniędzy wypłacanych, a dla innych za to można jeszcze więcej dać, więc to jest dość wygodna tak technicznie do manipulowania. Przy jednoczesnym tym absurdach na temat tego, że finanse są w świetnym stanie i bo, no, to niedawno pan premier powtórzył to, nie tak dawno, to jest oczywiście, to jest oczywiście komedia.
Tak, tak, tak.
Natomiast, znaczy, krótko mówiąc, finanse są w stanie, jakim są, my w którymś momencie zobaczymy dopiero efekty tego, a inflacja powoduje, że to można ukrywać, przesuwać, a jak ktoś się buntuje, zasypywać, tak, a jak ktoś się buntuje, przecież zasypana u mnie nie, no to powiedzieć, no to Putin przecież nie, nie my, to Putin panu zabrał.
Mhm, mhm. Zasypywać te wszystkie dołki. Mhm. Mhm. No tak, bo zawsze jest wojna w, obok i można...
Tak, jest wojna.
No,
Znaczy tym, którym się nie dało, to się mówi, że to wina wojny, a tym, co się dało, to zasługa rządu i Czym jest z punktu widzenia technicznego wiadomo, że rządom inflacja jest dość wygodna.
I, Rozumiem. Mhm. Mhm.
No oczywiście tylko do momentu, kiedy ludzie nie są, nie zaczynają być zmęczeni inflacją, wyraźnie już.
A nie jest tak, że powoli zaczynamy być nawet nie zmęczeni, tylko sfrustrowani, bo...
Sfrustrowani, no to jest lepsze słowo oczywiście.
Mhm. Dużo mówi się o, o warzywach, o tym, mamy wiosnę, każdy z nas tęskni za nowalijkami, a prezes Glapiński gada o kiszonkach. No to co, co, co to jest w ogóle?
No, to tam więcej jeszcze, no to jest i tak postęp w stosunku do, bo to jest dość praktyczna rada. Poprzednio było na temat tego, że kota trzeba wziąć i gładzić, a nie denerwować się inflacją.
Tak, ale od kapusty wiemy, że są wzdęcia, więc naprawdę yy, świetna rada.
Tak, ale kimchi można i tak, ale, ale to jest raczej pytanie innego rodzaju.
Mhm.
Jeszcze może tylko zanim do tego przejdę, to przypomnę, że na inflacji tak naprawdę najwięcej tracą posiadacze oszczędności.
Tak.
Bo ci, którzy mają dochód, no to w zależności od tego, czy mają indeksowany, czy nie, no to można im bardzo to złagodzić. I na przykład rząd bardzo wyraźnie widać, że dba o to, żeby te grupy, na którym zależy, to żeby miały jak największym stopniu rekompensowane.
Mhm.
Ludzie i tak są niezadowoleni, emeryci, no ale też trzeba powiedzieć, że o nich się naprawdę dba, żeby oni tę inflację mieli w maksymalnym stopniu zrekompensowaną. Natomiast y, ci, którzy tracą oszczędności, a realnie oszczędności tracą właściwie wszyscy, którzy je mają.
Tak, którzy je mają.
No może pana, poza panem premierem.
To tak, zaraz do tego dojdziemy.
<laughs> Do tego dojdziemy.
<laughs>
No to oni mają oczywiście, tylko że jak się wydaje, rządzący uważają, że to i tak człowiek nie jest ich elektorat, ci co mają oszczędności, w związku z tym po co, po co, tak jest, nie ma czym się martwić, że, że tam się jest niepopularnym.
Więc dlaczego mamy się nimi interesować? Mhm. Jak będą biedniejsi, to, to nawet dobrze.
Tak, tak, tak jest. E, także z takiej czysto techniki rządzenia, punktu widzenia techniki rządzenia, to to jest sytuacja dość wygodna. Jak powiedziałem, do czasu, dopóki nie okaże, ja obawiam się, że to może nastąpić, dopóki się nie okaże, że jednak ta obietnica cały czas N B P u, że, że i rządu, że inflacja jest wysoka, ale zacznie spadać już zaraz. Ona się troszkę obniży, co notabene jest chyba, myślę, że to jest błąd komunikacyjny rządu, dlatego że chyba cały czas nie doceniają rządzący tego, że ludzie poprawę sytuacji to rozumieją jako spadek cen, a przynajmniej zatrzymanie się wzrostu cen.
Tak, tak.
Podczas gdy tutaj jedynie arytmetycznie z powodów statystycznych, tak zwanego efektu wys- wysokiej bazy, już niskiej bazy, nie będziemy to, w to wchodzić, inflacja nam się obniży, to znaczy no albo już w marcu, a bardziej prawdopodobne, że w kwietniu, w maju, no pewnie spadnie z tych osiemnastu do, nie wiem, trzynastu, czternastu procent.
Mhm.
No i oczywiście będzie trąbienie, że, że, że jest już dobrze, natomiast myślę, że dla części ludzi to będzie jednak zaskoczenie, bo, bo to wcale nie będzie znaczyło, że ceny przestają rosnąć.
A proszę powiedzieć, bo Europejski Bank Centralny, nie wiem, czy się trochę przestraszył, czy nie, ale podwyższył stopy. To znaczy, że Europejski Bank Centralny walczy z inflacją.
Europejski Bank Centralny nie tyle się, tak,
Jaki to ma wpływ na nasze decyzje i tutaj na nasz, na nasz portfel?
nie tyle się przestraszył, ile jednak uznał konsekwentnie, że I z inflacją trzeba walczyć.
Mhm.
Znaczy nie można dopuścić do tego, żeby inflacja, która oczywiście, że była początkowo wywołana przez ten wzrost cen energii, żeby się utrwaliła. Europejski Bank Centralny mówi, niezależnie od sytuacji, niezależnie od tego, że sektor bankowy nam zaczyna płakać, bo niektóre banki mają straty, nawet doszło do bankructw właśnie w związku z tym, że, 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 że wyższe...
No tak, te ostatnie dni pokazały, co się dzieje, tak? I
Tak, że banki po prostu, krótko mówiąc, inwestowały, niektóre banki, no akurat te dwa amerykańskie, inwestowały twardo w amerykańskie obligacje, zakładając, że one zawsze będą bardzo drogie, czy będą miały niskie stopy procentowe, a nic nie jest na zawsze.
no nic nie jest na zawsze, jak się okazuje.
I nawet słyszałem teraz e, niektórych analityków finansowych mówiących, że przecież jest nieodpowiedzialność ze strony rządu, ze strony banków centralnych podnosić stopy procentowe, bo przecież powinny być zawsze niskie, bo przecież banki mają problemy.
Mhm.
No to jest wina banków, że zakładały, że tak będzie.
Ale proszę powiedzieć, bo, bo po tym, po tym upadku, kiedy to było?
Mhm.
Trzy dni temu?
No parę dni tak, tak.
Tak, dosłownie, tak, na początku tego tygodnia, podrożał o jedną czwartą bitcoin.
Na początku tygodnia.
Ja nie ukrywam, że ja się na bitcoinie nie znam, ale wiem, że młodzi ludzie po prostu wierzą w niego jak w... E, no, no, no bardzo.
Proszę specjalnie w to nie wierzyć, to jest, to jest spekulacyjne, Bitcoin jest całkowicie spekulacyjny.
Czy to... to... Okej. Mhm.
Natomiast to jest ważne, że dolar trochę stracił. No w tej chwili e, problemy mogą się pojawić w europejskich bankach, przede wszystkim szwajcarskim, Credit Suisse, co może z kolei znowuż uderzyć w europejską gospodarkę, ale ja tutaj bym nie oczekiwał w ogóle jakiegoś dramatu. Natomiast prawdziwy problem, bo widzę, że już musimy kończyć, polega na tym, że Europejski Bank Centralny jednak pokazuje, mimo trudnej sytuacji jesteśmy zdeterminowani, żeby nie dopuścić do tego, że ta inflacja się utrwaliła.
Proszę spokojnie. Mhm.
Czyli oczekujemy, że ona rzeczywiście działamy tak, żeby ona spadła w końcu roku i żeby wróciła do poziomu normalnego. To samo robił Fed, za co niektóre banki płacą. Banki, które zakładały sobie, że Fed na pewno nigdy nie będzie podwyższać stóp procentowych.
Mhm. Mhm.
Natomiast Narodowy Bank Polski niestety takiej klarownej polityki nie ma.
A czy można y, śmiało powiedzieć, że najgorsze już za nami, czy to jeszcze jest daleka droga?
Nie, właśnie nie. To jest złe. Pos- znaczy to, czy jest najgorzej, czy nie, to nie zależy od tego, czy w marcu inflacja wynosi na przykład dziewiętnaście procent, a potem spadnie do piętnastu procent, tylko czy ona nam się utrwali na tym poziomie wysokim, czy nie.
Mhm, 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 mhm.
To jest główny problem i główne pytanie. I przy obecnej polityce Narodowego Banku Polskiego i rządu, który no w gruncie rzeczy, jak już ustaliliśmy, właściwie ta inflacja mu odpowiada i właściwie działa tak, pod, wy, wykorzystując tę inflację, a nie zwalczając ją, no to niestety grozi nam, że, że inflacja może nam się utrwalić na poziomie naprawdę wysokim przez na może i lata.
No ja rozumiem, no uzupełniają swoje zapasy przed wyborami, tym bardziej. A proszę powiedzieć, bo no wybory dopiero na jesień, więc to, to tak, to jakby ja rozumiem, że to im się...
Tak. I tutaj oczywiście nie wiadomo, w którym momencie mimo wszystko ludzie zaczną, mogą być zmęczeni tym, chociaż no też zależy, no pewnie emeryci dostaną jeszcze piętnastą, szesnastą emeryturę w razie czego.
Ale... No ja wiem, bo tutaj mamy transfery społeczne, tak? To, to polityka rządzących w tej chwili jest taka, tu pozbieramy, a potem rozdamy i to nam na, na, pójdzie na nasze konto.
Tak. Potem rozdamy, jak powiedziałem, a inflacja, co więcej, inflacja pozwala w, właściwie przekierowywać środki od jednych do drugich, tak.
Świetnie wymyślone. No właśnie o tym mówię, że bogaci zapłacą za to, co, co PiS rozda biednym.
Tak. I to nawet nie decyzją rządu, nie decyzją rządu, tylko no, Putin, Putin, Putin.
Tak. No proszę bardzo. A proszę powiedzieć, bo na Business Insiderze pojawił się dzisiaj artykuł o tym, ile zarobił na inflacji premier Morawiecki. Na koniec, dokładnie w kolejnej transzy pod koniec tego roku otrzyma trzysta czterdzieści siedem tysięcy. To jest policzone przez jednego z czytelników. Wcześniej już powinien był otrzymać dwadzieścia cztery tysiące. To prawie czterysta tysięcy złotych na obligacjach, które sobie zakupił, jak pamiętamy, chwilę przed tym dużym skokiem. Doradził sobie świetnie i zadbał o swoje interesy. O nasze niestety nie.
No, ja nie mam pretensji w ogóle do premiera o to, że dba o, o swoje oszczędności, bo decyzję racjonalną, tylko że w tej decyzji wyraźnie widać, że yy, brał pod uwagę, nie wiedząc, to nie jest tak, że on wiedział, co się stanie, ale że zakładał, że inflacja będzie wysoka, wzrośnie. No w tym samym czasie mówił, jego, mówili wszystkim, że inflacja będzie spadać niedługo, a prezes Glapiński w ogóle przez długie miesiące mówi, że już od następnego miesiąca będzie spadać inflacja.
Wiem. Tak.
No potem oczywiście się udało, bo te od pewnego momentu zaczęto mówić, no nie spada, no bo Putin, bo, bo, bo Putin.
Tak.
E, ale ja nie mam pretensji do premiera o to, że, że, że zadbał o swoje oszczędności, natomiast najwyraźniej ta wiedza, którą miał wystarczająca do tego, żeby zdawać sobie sprawę z tego, że inflacja będzie rosła, no nie wpłynęła na prowadzoną politykę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Tak, podsumowaliśmy nasze finanse w piątek. Widzę, że już mój kolejny gość się rozbiera. E, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
E, dziękuję.
Także słońce świeci, czarna godzina to nie jest.
<laughs> Ale marynarkę proszę zabrać, bo żeby nie było, że pan nam się tutaj przeziębi.
Marynarka jeszcze by się przydała, tak jest.
Tak. Tak, dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Witold Orłowski był moim e, i waszym gościem.